Eksperymentowałem bardzo. Wiedziałem, że Amazon i ogólnie biznes sieci to jest to, co ja lubię robić. I znałem się na grafice. Przynajmniej tak mi się wydawało. Lubiłem grafikę, ogólnie zajmowałem się wcześniej troszeczkę grafiką. Potrafiłem zrobić proste grafiki i nie wiem, może jak też robicie grafiki, to wiecie, że to jest po prostu fajne. Że to, że to kręci, robienie grafiki jest interesujące i postanowiłem robić produkty low content. I usłyszałem o książce, która nazywała się Co myślą kobiety i ona była pusta i ona jest bestsellerem na świecie. Fajny pomysł na fajny produkt bez kosztów. I postanowiłem robić właśnie puste produkty i chyba, nie wiem, czy ktoś w Polsce to w ogóle robił, za granicą pewnie tak, ale w Polsce zac- zacząłem wydawać coraz więcej produktów. I teraz, jeżeli mówimy o zmianie, zanim przejdę do produktów, to dostałem wtedy propozycję pracy jako menadżer w restauracji. Cały czas te moje cele, które sobie ustaliłem, prowadziły mnie gdzieś do góry. Nie wiedziałem do końca dokąd, ale dostałem propozycję objęcia pozycji menadżera w restauracji i jak się okazało, no knajpa była w strasznych długach i tą propozycję przyjąłem. Gdzieś tam Amazona odstawiłem na bok, zacząłem po prostu restaurację ogarniać od zera, ponieważ dostałem restaurację, w której pracowałem jako kelner. Była w bardzo złej sytuacji, nie było niczego, dosłownie nie było nawet papieru toaletowego często i było źle, ale dostałem takie wyzwanie i postanowiłem je podjąć. Czyli kolejna sprawa to, jeżeli chodzi o, powiedziałbym o zmianę, to dawanie sobie wyzwań, czyli próbowanie nowych rzeczy, których się bardzo boimy. Ja się cholernie bałem być kelnerem kiedyś, cholernie bałem się zostać menadżerem restauracji, bo prowadzenie, nie wiem, firmy, gdzie jest piętnastu pracowników w centrum Krakowa, która kompletnie nie działa, no jest trudne, tak, przejęcie czegoś takiego i... Ale postanowiłem się tego podjąć i naprawdę uważam, że w całym swoim życiu nie zdobyłem tyle doświadczenia, jak wtedy, gdy byłem przez dwa i pół roku w takiej pracy bardzo niewdzięcznej, która wymagała zarządzania ludźmi, prowadzenia po prostu firmy. Nauczyłem się przedsiębiorczości, bo musiałem firmę sam prowadzić i nic tak naprawdę nie pomaga jak takie właśnie wyzwania, takie trudności, ta-, taki ból, który wtedy dostałem, bo y, gdybym dostał pracę lepiej płatną, bo tam zarabiałem kilka tysięcy złotych jako menadżer powiedzmy, czasem trochę więcej, ale gdybym dostał pracę wygodną, gdzie szef mnie klepał po ramieniu, gdzie byłoby prosto, fajnie, miło, cieplutko, to ja bym nigdy do Amazona nie wrócił, naprawdę. Ja bym pewnie wziął wtedy kredyt hipoteczny, zresztą mam kredyt hipoteczny, ale po prostu bym sobie żył, mieszkał i, i po prostu bym pewnie pracował. Ale że mój szef nie był za fajny, jak to szefowie zazwyczaj mają w zwyczaju. Potem były kolejne sytuacje, gdzie też słyszałem po prostu, że, że no, byłem wyśmiewany, gdzieś tam nie byłem szanowany w pracy, nie były moje działania doceniane, z czym myślę się wiele osób może utożsamić, bo no, pracując często jesteśmy niedoceniani, bo pracujemy dla kogoś i nie ma nic lepszego niż pracowanie dla siebie, mówiąc szczerze, bo pracowanie dla siebie to może być naprawdę mała firma, można publikować zeszyty, można mieć bloga, można, nie wiem, malować ściany, tak? Ale pra- pracowanie dla siebie na takiej małej działalności daje tyle motywacji, tyle radości z życia, gdzieś tam, przynajmniej mi tak, może nie każdemu, Że no, no na etacie często tego, nigdy tego nie mogłem doświadczyć. Chociaż w restauracji byłem sam i, i prowadziłem firmę sam, także mogłem się w miarę z tym utożsamić. I wtedy po którejś sytuacji stwierdziłem, że nie, że wracam. I ta motywacja była tak silna, tą złością na szefa, że nie chcę mieć etatu, że nie chcę czuć tego bólu, że muszę tam siedzieć siedem dni w tygodniu dosłownie, być pod telefonem zawsze i ktoś może mi powiedzieć, że mogę iść, że może mnie zmienić z dnia na dzień. No to, to nie miało totalnie sensu. I wtedy do Amazona, że tak powiem, wróciłem, bo gdzieś tam miałem tego bestsellera, te parę książek, parę produktów, ale wtedy siedziałem po nocach i po prostu cisnąłem temat. Przez ten właśnie ból, przez niewygodę i naprawdę Was zachęcam do tego, to jest mega taka praktyczna rada, żeby jak chcecie coś zmienić cokolwiek, żebyście sobie wyobrazili, nie wiem, że życie się skończy, czy chcecie naprawdę jakieś tam niewygody, które może macie, ciągnąć do końca życia. Bo naprawdę wszyscy umrzemy i warto sobie to przypominać, żeby no nie zmarnować tego życia. Nie mówię, że trzeba otwierać wielkie firmy, że trzeba rzucać pracę na etacie, czy nie o to chodzi. Ale żeby nie żałować, żeby nie być taką, jak to często rano w tramwaju zgłośniałą osobą, która jest smutna, tak? Pada deszcz, idziemy tramwajem i siedzą ludzie na szaro ubrani i jeszcze dziesięć lat do emerytury, nie? No, to nie jest sposób na życie, którego potem, z którego będziemy się cieszyć.